Tylko chcę tylko okno mieć w moim pokoju, a nic więcej. Tylko ja chcę jego, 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 jego. Tylko, tylko, tylko. Okno jest tylko moim jedynym przyjacielem, bratem kogoś innego. Po prostu ja chcę jego tylko, tylko, tylko. Tylko, tylko, tylko i na to proszę się spojrzeć na takie małe rzeczy. Małe rzeczy, małe rzeczy, małe rzeczy. Kładź to niczego nie chcę, ja chcę tylko okno, tylko w moim pokoju to już mało, już wszystko.
Liczyliście się z uczuciami mojego dziadka, kiedy zabieraliście stąd pamiątki po babci? O czym ty mówisz?
Prawda?
Jeszcze jedno.
Głupie, prawda?
Gdzie są pieniądze dziadka? Pytam się, gdzie?
Ja chcę tylko okno mieć, jest jedynym celem. Ja chcę tylko mieć okno, ja chcę tylko mieć okno, ja chcę mieć tylko okno. To będzie świetny dzień na okna, na okna, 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 że ja mam go w pokoju, oju, oju. Olej tylko leje, olej tylko leje. Okno jest tylko moim drzewem, sercem tylko. Olej tylko leje, olej tylko leje.